Witajcie w kolejnym nagraniu. Dzisiaj przed nami Proxxon D S H, stołowa wyrzynarka włosowa. Zapraszam. Ja tutaj już troszeczkę na niej podziałałem. Sporo odpadów przeróżnej maści, drewno, jakieś tworzywa, jakieś materiały drewnopochodne, ale odpadami również są też porwane, połamane brzeszczoty, bo takie sytuacje też mi się przytrafiły. Przesadziłem z, z siłą, ale o pracy i o materiałach za chwilę. Na razie skupmy się na samej wyrzynarce. Jeśli ktoś nie wie, zasada działania takich wyrzynarek jest banalnie prosta, praktycznie jak maszyna do szycia. Mamy stół, mamy brzeszczot i mamy ramiona dwa, które zawsze utrzymują się równolegle, dlatego brzeszczot się nie urywa, a poruszają się w górę i w dół i po prostu tniemy. Parametry techniczne tej wyrzynarki, bo kilka parametrów jest tutaj niezwykle ważnych. Jedna rzecz, która ogranicza pracę, to jest odległość od brzeszczota tutaj do ramienia samej wyrzynarki i tutaj mamy czterdzieści centymetrów, czyli maksymalny zasięg materiału, który jesteśmy w stanie włożyć tutaj do samego ramienia, to czterdzieści centymetrów. Same urządzenie waży niecałe dwadzieścia kilogramów. Bardzo dobrze, że waga jest taka, a nie, a nie mniejsza. Kolejnym parametrem jest, o którym trzeba wspomnieć, jest silnik. Jest z tej strony. Silnik mocy dwieście pięć watów i silnik ten bezszczotkowy dostarcza naprawdę wystarczającą moc jak dla tej maszyny. Mamy tutaj zmianę biegów w tym miejscu. Pierwszy i drugi bieg, dziewięćset i tysiąc czterysta suwów na minutę. Wysokość skoku to dziewiętnaście milimetrów. I kolejny parametr, który jest również niezwykle istotny, to jest tutaj zasięg materiału, który możemy rozcinać. Maksymalna grubość materiału to pięćdziesiąt milimetrów dla cięcia pod kątem dziewięćdziesiąt stopni. I jak widzicie tutaj z przodu również jest skala. Tutaj na dole możemy pochylać stolik do kąta maksymalnie czterdzieści pięć stopni. No i wtedy możemy maksymalnie ciąć materiały o grubości dwadzieścia pięć milimetrów. Tutaj jest jeszcze taka śruba regulująca od spodu, żeby ustawić bardzo dokładnie ten kąt dziewięćdziesiąt, więc to warto również sobie zweryfikować. Jeśli fabrycznie było coś nie tak, to poprawiamy, ustawiamy, dokręcamy, sprawdzamy tutaj, czy jest kąt dziewięćdziesiąt i gotowe.
Obracam maszynę, obracam, żebyście zobaczyli z każdej strony. Obrócę teraz w tą stronę. <laughs> Tutaj mamy jeszcze taki gumowy kołnierz i wyjście do odkurzacza. Nie zapomnijcie go użyć w czasie pracy. Kiedy go nie będzie, to tutaj będą się generować naprawdę spore ilości pyłu. Dbajcie o swoje zdrowie, więc ten adapter również się przyda, lub też odkurzacz z wężem. Ja tutaj patrzę trzydzieści osiem bodajże. Pasuje tutaj idealnie i można od razu to podłączyć. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, to jest to miejsce, taka dysza. Tutaj jest mieszek, który jest pompowany w czasie pracy i możemy naprawdę dobrze odkurzać samo miejsce pracy. Tutaj bez, bez tego raczej pracować się nie da. W, dosłownie w kilka sekund jesteście w stanie zasypać urobkiem linię, po której się poruszacie i nie będziecie nic widzieć, więc to jest fajnie, że jest tutaj przewidziane od razu w, w maszynie. Jest też tutaj taka tworzywowa osłona. Z jednej strony ma to polepszać widoczność, z drugiej strony dociskać lekko materiał. Przekonacie się sami, czy lepiej się Wam będzie pracowało z tą osłoną, czy bez. Na razie jest ona założona. Tutaj na końcu mamy pokrętło, które napina sam brzeszczot. Sami słyszycie, można bez problemu wyłapać na ucho, kiedy brzeszczot jest dobrze naciągnięty. Oczywiście w zależności od grubości samego tego brzeszczota, ale to musicie sobie wypracować sami. Nie da się powiedzieć, jak dokładnie, czy jak mocno powinien być naciągnięty brzeszczot. W zależności od materiału, w zależności od brzeszczota, musicie to wypracować już sami. No i kolejna kluczowa rzecz dla wszystkich wyrzynarek włosowych to jest mocowanie samego brzeszczota w, w wyrzynarce. Tutaj są kamienie i na dole również, czyli brzeszczot jest trzymany z, u góry i na dole. I maszyna ta jest przewidziana, model D S H, do trzymania brzeszczotów dwóch typów, z przetyczką i bez. Producent dostarcza e, spore ilości brzeszczotów właśnie z przetyczkami. Plusem tych brzeszczotów jest szybki montaż. Zaciskamy, naprężamy i gotowe. Minusem tych brzeszczotów jest ewidentnie problematyczne przekładanie przez miejsca ażurowe, czyli jeśli w, w jakimś tam, nie wiem, elemencie chcemy wyciąć otwór w środku, no to wiercimy dziurę, otwór i wkładamy ten brzeszczot z przetyczką.
Po prostu ten otwór będzie musiał być większy, żeby ta przetyczka nam przeszła. Dużo prościej i łatwiej wywiercić mniejszy otwór i użyć brzeszczotów dedykowanych właśnie do wycięć w środku. Ale te brzeszczoty z tymi przetyczkami, powiem szczerze, ja tutaj mam ich kilka, pomęczyłem je trochę i są naprawdę niesamowicie szybkie. Te najgrubsze brzeszczoty golą materiał, powiem szczerze, niesamowicie. Jak mała taśmówka, to wtedy idzie. Ale oczywiście jest właśnie również możliwość zamocowania brzeszczotów bez przetyczek. No i wtedy naprawdę maszyna pokazuje, co potrafi. Ja mam sporo takich brzeszczotów jeszcze, które używam do mojej włośnicy. Kilka miałem brzeszczotów takich ściągniętych do, met- do metali nieżelaznych i z tą maszyną sami zobaczycie, jak to, jak to działa. Śmiga niesamowicie, a jakość cięcia jest naprawdę doskonała. Zanim jeszcze rozpoczniemy pracę, warto zwrócić uwagę na to, iż tutaj z przodu i z tyłu jest otwór, dzięki któremu możemy zamocować naprawdę na stałe do blatu. Zróbcie to. Zróbcie to, ponieważ e, maszyna mimo tej swojej wagi dwadzieścia kilogramów, ona się będzie po prostu przesuwać. Te drgania są na tyle duże, że będzie maszyna Wam tańczyć po stole, więc przymocujcie to i wtedy naprawdę ergonomia pracy na pewno wzrośnie. Tak jak mówiłem, podłączam odkurzacz. Samą wyrzynarkę podłączam do odkurzacza, więc z automatu wszystko się będzie uruchamiało samo. Luzujemy tutaj u góry naciąg. Brzeszczot jest poluźniony. W zestawie jest jeszcze taki klucz imbusowy, więc możemy poluzować brzeszczot i na razie założymy coś najbardziej agresywnego. Najbardziej agresywnego, już patrzę, co tutaj mam pod ręką. Będzie taki oto brzeszczot, to jest numer dwadzieścia osiem siedemset czterdzieści jeden. Jest naprawdę, naprawdę agresywny. Skoro widać zęby, to <laughs> musi działać. Oczywiście zęby w dół skierowane. I jest to brzeszczot, tak jak mówiłem, z, z przetyczkami. Zaczepiamy, naprężamy.
No i teraz, tak jak mówiłem, z tym strojeniem. Sami słyszycie. Yy, skoro jest to tak agresywny brzeszczot, to możemy tutaj poszaleć, czyli wziąć, no nie wiem, tutaj mamy sosnę, ile mamy grubości. Tutaj mamy trzydzieści pięć milimetrów. No, wystarczy. Zobaczycie, jak to cięcie następuje.
Wyłączam maszynę. Zobaczcie, przed chwilą przeciąłem kawałek jesionu. Praktycznie te powierzchnie są gładziutkie, niepoprzypalane. Nie ma tutaj żadnej potrzeby szlifowania tego. Jest to finalny, finalny efekt. Przejdźmy może do brzeszczotu jeszcze innego, równie bardzo ciekawego. Jest to brzeszczot spiralny. Brzeszczot spiralny, który nie ma przetyczek, ale możemy ciąć w dowolnym kierunku. Bardzo fajna sprawa. Jest on bardzo delikatny, więc tutaj już z jakimiś tam grubymi materiałami może nie, nie poszalejemy, ale dzięki temu, że właśnie jest spiralny, tniemy niesamowite rzeczy.
Jak widzicie, w te parę minut pokazałem Wam przeróżne materiały, od miękkiej sosny, poprzez twardy jesion, poprzez tworzywa sztuczne, poprzez jakieś laminaty, stara generacja, bo z siedem milimetrów, płytka P C B, poprzez rozcinanie metali nieżelaznych, czyli tutaj aluminium, to też jest jakaś twarda odmiana tego aluminium. Idzie jak burza. Ja tutaj byłem bardzo mile zaskoczony przy tym jesionie, bo szlifowanie tych wycinanych rzeczy to jest kolejna, kolejne utrudnienie. A tutaj, słuchajcie, pupcia niemowlaka, naprawdę. Jest to tak gładkie, że nie trzeba nic absolutnie tutaj tego szlifować, poprawiać. Więc dobry dobór narzędzia do pracy, czyli brzeszczotu, to jest kluczowa sprawa. Jeśli chodzi o zmianę jeszcze narzędzia, zmiana brzeszczotów, te brzeszczoty z przytyczkami zmienia się błyskawicznie. Luzujecie, wypinacie na dole, na górze, wkładacie następny brzeszczot, napinacie, gotowy do pracy. To jest dosłownie kilka sekund. Jeśli chodzi o wymianę brzeszczotów bez przetyczek, już tak łatwo nie ma. Na dole trzeba tam podejrzeć, dokładnie ustawić ten brzeszczot, dokręcić. Wtedy wykonujemy tę operację również u góry. Więc jeśli ktoś wykonuje jakieś wycinania wewnętrzne, te ażurowe, to troszeczkę się natrudzi. Kilkadziesiąt sekund trzeba spędzić, żeby to dokładnie ustawić i dobrze docisnąć. Zapomniałem dodać jeszcze, że tutaj, o, widzicie, maszyna jest przykręcona, już jej nie ruszę. Tutaj z tyłu jest mocowanie na ten klucz imbusowy, a tutaj u góry mamy również takie miejsce na brzeszczoty. Jak widzieliście, w tej pracy żaden brzeszczot mi nie pękł, więc już troszeczkę się nauczyłem, do jakiego stopnia te brzeszczoty naciągać. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć! Przypomniało mi się coś jeszcze, słuchajcie. Mimo że Proxxon D S H jest normalnym narzędziem do pracy, to nie jest zabawka, to jest narzędzie do pracy, ale jeśli chcielibyście, żeby Wasze pociechy rozpoczęły jakieś prace manualne w Waszym warsztacie, jak najbardziej to powinna być maszyna numer jeden, do której powinniście posadzić wasze maluchy. Jeśli nie podłożą palców pod brzeszczot, cała reszta jest naprawdę bezpieczna i śmiało mogą przy tym pracować. To wszystko. Do zobaczenia.